Wiecie, może nie znacie go tak dobrze, bo to jest facet, który ma na naszych koncertach specjalne zadanie.
Ma Mariusz Bewel.
Generalnie stara nam się przeszkodzić. A my tak już paręnaście lat. Paręnaście lat próbujemy się przeciwstawiać. Czasami wychodzi nam lepiej,
Oczywiście podpisuję, podpisuję na to tylko umowy śmieciowe.
czasami gorzej. Natomiast, natomiast Mariusz ma określone sposoby. Kiedyś ci się uda, Mariusz. Kiedyś ci się uda, na pewno.
Ale ja pamiętam, że raz mu się udało.
No.
A to byliśmy wtedy w osłabieniu. No, jeszcze trochę. Bo my, wiesz, musi być okrągła trzynasta rocznica.
Mariuszku, to jak z tym króliczkiem.
Mariusz już był wtedy.
Lepiej gonić go. Yy, piosenka o tym, o tym, że o stosunkach bardzo damsko-męskich, o tym, że on bardzo chce, a ona nie. On dalej bardzo chce, ona mówi ciągle nie. On ciągle chce i prosi, ona ciągle mówi nie. A w końcu ona chce, a on mówi nie.
Już mu przeszło.
Wojtuś, zapomniałeś, że ta piosenka jest z tekstem polskim i państwo sami pewnie słyszeli.
Ale żeby tak prosto nie było, to jedną zwrotkę zaśpiewamy po obcemu.
Yy,
Kolega sobie zapisał to ja he, a he.
chciałem tylko tak dla uproszczenia, że zwrotka ma, piosenka ma cztery zwrotki, a chodzi o dziewięć miesięcy.
A gramy pięknie. Ciągnie się jak guma.
Po kei szedł marynarz, mijając wiele dam, wnet spostrzegł swą wybrankę, oddam ci co mam. Płyń ze mną do mej Newfoundland, królową będziesz tam. Odpowiedź ostra, tak jak tuż odrzekła, nie, nie ja. Ja widzę, że z bogatej ty rodziny jesteś syn, więc biedną dziewką nie żeń się, bo siebie zhańbisz tym. Płyń dalej, aby żony swej poszukać w portach stu. Żeglarzu wiedz, że dziś nie znajdziesz jej, nie, nie tu.
Już szósty miesiąc minął, a siódmy zbliża się. Przepiękna panna brzuszek ma, nikt nie wie jak i gdzie. Gorsecik już za ciasny jest, fartuszek większy ma. Gdy chłopak pytają, czy chce, powtarza nie, nie ja. Już ósmy miesiąc minął, tygodni jeszcze trzech. Potrzeba dziewce, by zaczęła mówić, a to pech. A gdy na świat ten przyjdzie syn, list chłopcu wyśle zła. Lecz na jej prośbę ze mną bądź, odpowie nie, nie ja. A Newfoundland sailor was walking by the strand. He saw a pretty fair maid and he took her by the hand. Oh, won't you come to Newfoundland along with me, he cried. But the answer that she gave to him was, oh no, no, nine.